To nie jest tak, jakbym
Cześć moi drodzy, nazywam się Jan Manson, jestem liderem zespołu Manson Band. Chciałem Was zaprosić na imprezę Master Truck, która odbędzie się w Nowej Wsi pod Opolem w dniach osiemnastego dwudziestego lipiec. Jest to świetna impreza, przyjadą wielkie ciężarówki, przyjadą amerykańskie krążowniki, motocykle.
Chodzi zmierzch, muzyka gra, horyzont tonie w siwej mgle.
I jak zawsze będzie dobra zabawa.
Teksański blues i ciepła, to jak amerykański sen.
My będziemy grali o godzinie dwudziestej w piątek, czyli osiemnastego. Zapraszam wszystkich serdecznie
Dokąd zmierza, dokąd płynie rzeki nurt?
do Opola na Master Truck. Trzymajcie się, kochani.